Życie na siedlisku, czyli na zadupiu, nazywając rzeczy po imieniu, fajnie pokazuje, że to, co dla jednych może być wadą, dla innych może być zaletą. I dajmy tutaj na przykład zimę i dojazd bez utwardzonej drogi, którego nikt nie odśnieża. I nawet zwykły powrót, kiedy zasypie cię śnieg, staje się wspaniałą przygodą. Więc postanowiłem wymyślić sobie super zabawę w rozjeżdżanie tego śniegu. W miejscu, w którym powstały tutaj całkiem spore zaspy. Kurde, przód mi nie złapał.
A1 Auto osobowe zderzyło się z piaskarką. Na kilometrze 289 zablokowany jest jeden pas w kierunku Katowic.
Tylko muszę robić to na pełnym gazie, żeby się nie zakopać, tak jak właśnie teraz tutaj. Już mi się to, kurczę, raz zdarzyło. Dobra, do tyłu. O! No, od razu lepiej. Czy życie nie jest piękne?